Siema, z tej strony Ole i ze mną jest zjarany Wiktor.
Elo.
Obok, on po mojej prawej jest Lizanko.
Siema.
Ogłaszamy rekrutację do gildii Miał, e, która odbędzie się na Discordzie, e, którego macie w opisie. Taki jest nasz plan kuboidu mniej więcej, ale będzie on większy. Tutaj będzie taki kotek tutaj stał, bo gildia Meow jest. No i co? Zapraszam was na rekrutację.
No siema, tutaj Trucizna, lider gildii Miał. Zapraszam was na rekrutację naszej rodzinki. V-lider z poprzedniej gildii, którego widzieliście na poprzednim filmie, również dalej będzie z nami grał. Natomiast zjarany Wiktor gra teraz na niku siedem i ma inną gildię. Jednakże albo weźmie z nami sojusz, albo dołączy ze swoją gildią do nas. Do końca edycji Watera dodajmy bez obowiązku przejścia rekrutacji. Przed oszustami i tak zabezpieczymy się na tej edycji Watera. No i to chyba po tyle, pozdro. Discorda macie w opisie. Dołączać, pisać. Potrzebuję rangi, chcę rangę. Proszę, dajemy, za darmo. Dostaliście kiedyś coś za darmo? Nie. Ale teraz dostaniecie. Dlatego zapraszamy was. Zapraszamy was do Gildii Miał. Albo przyjdziesz, albo cię dojadę. Dlatego lepiej przyjść i grać u nas. Miła atmosfera. Na kanale nie ma patologii. <laughs> Żartowałem. No, P V P. Mm, mm, mm. Mi idzie średnio. Nawet coś poniżej przeciętnej. Tak trzydzieści procent bym powiedział tego, co potrafiłem. Ale do poćwiczenia. Zapraszamy. Wiek nie ma znaczenia, bylebyście ogarniali i się nie wywalali. Mówi to trucizna, dobra. <laughs> Zapraszam was po prostu na rekrutację. Jakieś klipy tutaj wrzucę czy coś. Albo nie wrzucę. Zależy, czy mi się będzie chciało. Robiłem teraz klipy z sklepy, ale mi nie idzie, bo jak mówiłem, jestem... Dobra, siema.
Miau. Top jeden.